Kupujesz przez internet? Lubisz oszczędzać pieniądze? Jeśli twoja odpowiedź brzmi tak, to Back to You jest właśnie dla ciebie. Jest to platforma, dzięki której zyskujesz, robiąc zakupy w internecie. Ale jak to właściwie działa w praktyce? W Back to You otrzymujesz cashback, co oznacza, że za każdym razem, kiedy kupujesz online, część pieniędzy wraca do ciebie. To naprawdę proste. Załóżmy, że chcesz kupić telewizor. Wystarczy, że wpiszesz poszukiwany produkt, a Back to You z oferty kilkuset sklepów internetowych wybierze dla ciebie dokładnie te, w których możesz go kupić. Back to You podpowie ci także, w którym z tych sklepów możesz zyskać najwięcej. Wybór należy do ciebie. Kupujesz bezpośrednio w sklepie, dzięki czemu korzystasz ze wszystkich promocji i rabatów oraz dodatkowo otrzymujesz cashback. Część wydanej kwoty wraca na twoje konto w Back to You w postaci punktów. A ty decydujesz, czy wymieniasz je na pieniądze, czy nagrody. Dzięki Back to You kupujesz bez wychodzenia z domu. Korzystasz ze wszystkich promocji oraz rabatów i dodatkowo zyskujesz pieniądze. Nawet do dwudziestu procent, bez żadnych opłat i zobowiązań. Korzystasz, kiedy chcesz i ile chcesz. Wystarczy, że wpiszesz kod. Następnie błyskawicznie założysz konto i już od teraz będziesz mógł odbierać pieniądze za zakupy online. Back to You. Kupujesz, zyskujesz.